Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym opowiem Wam o modowych dodatkach, o ciekawych trikach, które sprawią, że Wasza stylizacja będzie miała to coś, które sprawią, że Wasza stylizacja wyjdzie na wyższy level. Jeśli jesteście ciekawe, oglądajcie dalej. Zanim przejdziemy do tych dodatków modowych, które sprawiają, że Wasza stylizacja prezentuje się jeszcze lepiej, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli lubicie takie filmiki, jeśli chcecie ich więcej na moim kanale. Pierwszym dodatkiem, który doda smaczku do Waszej stylizacji, są kolczyki. Są wielkie kolczyki, które naprawdę ubrane do jeansów i do białego t-shirtu mogą sprawić, że cała stylówka będzie się prezentowała świetnie. Ja dzisiaj w ogóle nie mam żadnych kolczyków ubranych, dlatego też, że mam długie włosy i bardzo często tych kolczyków nie widać. Dlatego też polecam przy ubieraniu dużych kolczyków, przy takich naprawdę, naprawdę wiszących, wielkich kół albo jakichś takich boho klimatach, jakichś takich tkanych, może w klimacie sutaż. Jeśli wychodzicie w takich kolczykach, polecam spiąć włosy, ewentualnie zgarnąć jedną część włosów, może bardziej z tej strony zgarnąć, pokazać to ucho, pokazać, że tutaj nam coś zwisa, że coś naprawdę fajnego dzieje się tutaj wokół twarzy. Wtedy ten wzrok właśnie jest skierowany na waszą twarz, na te kolczyki, one zwracają uwagę, one prezentują się świetnie. Także duże kolczyki zawsze u mnie się znajdą. Ja stawiam na kolczyki typu fashion. Najczęściej kupuję je na AliExpress, nigdy tego nie ukrywałam, po prostu kupuję piękne, duże kolczyki. Wiadomo, że one są do ubrania raz, dwa, może trzy razy. Pięknie wyglądają do stylizacji i w ogóle sprawiają, że no, cała stylówka wygląda jak milion dolarów. Kolejny dodatek, który sprawia właśnie, że stylówka wychodzi level wyżej, <laughs> wspina się o level wyżej, to mocne usta. I nie muszą to być usta czerwone, mogą to być usta brązowe. Ja mam dzisiaj takie właśnie bardziej brązowiutkie usta, więc mogą być fioletowe, mogą być neonowe, różowe. Teraz jest właśnie trend neonowych, także mocne usta zdecydowanie na tak, zdecydowanie ożywią każdą stylizację. Kolejny mały trik to miksowanie kontrastowych kolorów. Jeśli mnie obserwujecie już od dłuższego czasu, to wiecie, że ja to robię, ja to lubię robić. Żółty i zielony, zielone spodnie, żółty sweterek, żółty sweterek, czerwona sukienka. Połączenie kolorów przeciwstawnych ma jakąś taką magiczną moc, która sprawia, że no, wyglądacie bardzo oryginalnie, że widać, że jesteście odważne, że lubicie kolory, że nie boicie się ich ubierać, że nie boicie się łączyć nawet właśnie takich kontrastowych kolorów, także łączenie, miksowanie takich kolorków przeciwstawnych, tak jak mówiłam teraz, jeśli nie oglądałyście filmiku z trendami na wiosnę 2020, link zostawię Wam tutaj, ale teraz najmodniejszym połączeniem będzie połączenie czerwieni i fuksji, fuksji, pomarańczu. Na pewno już to nieraz widziałyście. Widziałam też fiolet, fiolet, róż, czerwień, coś w tym stylu. Ja jeszcze nie wystąpiłam w takim zestawieniu, ale możecie być pewne, że na pewno wystąpię. Kolejna rzecz, która doda takiej pikanterii waszemu outfitowi, są to modowe okulary. Nie muszą to być super drogie okulary, ważne, żeby były designerskie, żeby wyglądały. Nie muszą mieć tutaj napisane Ray-Ban, nie muszą mieć napisane Michael Kors. Wystarczy, że będą miały oryginalny kształt, modny kształt i robią robotę, robią stylówkę, po prostu same okulary. Po prostu tak jak mówię, przysłowiowy t-shirt biały, jeansy i okulary. Ja jestem fanką okularów dużych, zasłaniających brwi, zasłaniających oczy, takich, przez które nie widać właśnie oczu. Uwielbiam okulary lusterkowe, uwielbiam okulary czarne. Ostatnio mnie też zagościły brązowe, także okulary jak najbardziej na tak. Kiedy tylko wyjdzie słońce zza chmur, ubierajcie okulary. Kolejnym super modnym dodatkiem, który zmienia cały outfit, są białe sneakers. To są białe trampki, białe adidaski. I fajnie wyglądają do stylizacji sportowych, ale fajnie wyglądają też do sukienek, do eleganckich, zwiewnych sukienek, do właśnie takich romantycznych maxi w kwiatowe wzory. Takie białe trampeczki, takie białe sneakersy jak najbardziej sprawdzą się, nie tylko właśnie do sportowych strojów, ale no do wszystkiego. To jest po prostu must have, który musicie mieć w swojej szafie. Jeśli ubierzecie takie buty do sukienki, będzie tak. Kolejnym trikiem na wyniesienie waszej stylizacji na wyżyny jest łączenie stylów. Ja uwielbiam łączenie stylów w ten sposób. Na przykład romantyczna sukienka właśnie taka w kwiaty w połączeniu z ramoneską, ewentualnie romantyczna taka właśnie, no taka sukienka po prostu kwiatowa w połączeniu ze sneakersami, z narzuconym na wierzch jeansową kurtką. To wygląda mega dobrze, naprawdę. Właśnie ewentualnie jakieś właśnie ciężkie buty, ciężkie trapery, ciężkie botki, też w połączeniu z jakąś zwiewną sukienką. No po prostu uwielbiam przełamywać te style, uwielbiam mieszać. No na razie jestem przy łączeniu dwóch stylów, dwóch różnych stylów, boho z takim bardziej rockowym, z pazurem.
Boho i taki dziewczęcy, słodki w połączeniu ze sportowym, jak najbardziej na tak. Fajnie też wyglądają takie jeansy boyfriendy, podobają mi się babki właśnie w jeansach, boyfriendach z podwiniętą nogawką i właśnie z czerwoną szpilą. To jest po prostu mega, mega stylówka. Także łączenie stylów jak najbardziej na tak. Kolejna podpowiedź co do waszych outfitów to monochromatyczne zestawienie kolorystyczne. Ja wiem, że to może wydawać się nudne, ja wiem, że to może się wydawać takie smutne, ale jakież to jest efektowne. Ostatnio wystąpiłam w zestawieniu cała na czarno. Miałam czarne kozaki z Bonprix, czarną sukienkę Celbes i czarny kardigan i do tego czarna torebka. No po prostu wszystko prezentuje się mega elegancko, mega stylowo, tak powiedziałabym ekskluzywnie. I to nie musi być wszystko dokładnie w tym samym kolorze. Mogą być odcienie, na przykład bardzo mi się podobają stylizacje w roli głównej, gdzie w roli głównej właśnie jest beż, gdzie są odcienie beżu, brązu, kremu. No taka stylizacja prezentuje się naprawdę, naprawdę obłędnie. I już wtedy nie musicie kombinować, jaki kolor będzie pasował, po prostu stwarzacie sobie takie dwie, trzy stylówki monochromatyczne w jednym kolorze i wyglądacie obłędnie. Kolejną moją podpowiedzią co do właśnie lepszego stylu są czarne akcesoria, są czarne dodatki. Ja wiem, że to jest może taka przebrzmiała sprawa z czarną torbą i z czarnymi butami, ale jeśli chcecie wyglądać fajnie, jeśli chcecie mieć jakieś dodatki w jakimś kolorze, to niech to będzie kolor czarny. I wtedy mamy czarną torebkę, czarne buty, czarne okulary, czarny pasek, czarne rękawiczki. I stylówka gotowa. Do tego założycie każdy kolor tak naprawdę. Beżowy płaszcz, bordowy płaszcz, czarny płaszcz, biały płaszcz. Każdy kolor będzie pasował do tych dodatków. Czarne okulary i czarna torebka zawsze będą wyglądały elegancko, zawsze będą wyglądały ekskluzywnie, zawsze będą wyglądały uniwersalnie po prostu w tym waszym outficie. Także jeśli chcecie mieć jakieś fajne dodatki, może też czajcie się na dodatki droższe, może skórzane, skórzaną torbę, skórzany pasek, no to wybierzcie je w kolorze czarnym, na pewno nie pożałujecie. Często dopytujecie mnie, skąd czerpię inspirację odnośnie stylizacji. No słuchajcie, nie będę oryginalna, po prostu przeglądam Pinteresta i przeglądam blogi modowe.
I Wam radzę to samo. Jeśli nie macie pomysłu, nie wiecie, jakie aktualnie są trendy, jeśli chcecie zobaczyć, jak można połączyć dany kolor, to polecam Wam serdecznie Pinteresta. I możecie oglądać dziewczyny w rozmiarach mniejszych, możecie też oglądać dziewczyny w rozmiarach większych, do czego Was serdecznie zachęcam. Wystarczy po prostu wpisać plus size fashion w wyszukiwarkę na Pinterestie i tam znajdziecie potąd różnych inspiracji, potąd różnych zestawień dla swoich sylwetek, dla sylwetek podobnych do Was. Naprawdę to jest świetna, świetna sprawa. Jeśli szukacie na przykład jakichś zestawień kolorystycznych, nie ma w tym żadnego problemu. Wystarczy również do wyszukiwarki dopisać kolor i będziecie mieć wszystkie stylizacje właśnie z tym kolorem. Także Pinterest jest skarbnicą wiedzy, jest skarbnicą inspiracji i jeśli macie problem z tym, jak się ubrać, jeśli chciałybyście coś nowego wprowadzić do waszej szafy, to po prostu odtwórzcie stylizację z Pinteresta. Dlaczego nie? Ostatni, 10. dodatek do waszej stylizacji, który jest darmowy, a bez którego wasza stylówka nie będzie pełna, to pewność siebie. Musicie czuć się dobrze w tym, co macie ubrane na sobie. Po prostu. Ja wam tutaj mogę opowiadać, mogę wam ględzić o tym, co jest fajne, co jest niefajne, co podrasuje wasze ciuchy, podrasuje wasz outfit, ale tak naprawdę to wy musicie się czuć dobrze w tych ciuchach. Po prostu. Musi być wam wygodnie, musicie lubić dany kolor, musicie po prostu promienieć. Zwyczajnie, zwyczajnie musicie się czuć dobrze w tym, co macie na sobie. I ta pewność siebie z was wypłynie, podniesiona głowa, wysoko podbródek i strzała przez miasto. To możecie mieć na sobie ubrane wór pokutny, jakiś wór po ziemniakach, ale z tą pewnością siebie, z tą podniesioną głową, z uśmiechem na twarzy, z takim wzrokiem po prostu zabijającym wszystkich dookoła, no po prostu będziecie gwiazdami. Także pewność siebie i pewność tego, że to, co macie ubrane na sobie, jest petardą, to jest największa siła, największa nasza moc, także nie zapominajcie o tym. Nie zmuszajcie się do ubierania ciuchów, które wam nie pasują, nie zmuszajcie się do ubierania fasonów, których nie chcecie, które was krępują, w których nie czujecie się komfortowo. Ubierajcie to, co chcecie, ubierajcie to, na co macie ochotę, w czym jest wam wygodnie, w czym wyglądacie pięknie. I to już wszystkie top 10 haków, o których wam dzisiaj chciałam powiedzieć.
Napiszcie mi koniecznie, jakie są wasze haki. Jeśli jakieś macie, to podzielcie się ze mną w komentarzu. Podzielcie się w ogóle z dziewczynami swoimi hakami, swoimi trikami, swoimi rzeczami, które sprawiają, że jednak ta stylówka wygląda nieco inaczej, nieco nabiera charakteru. Koniecznie piszcie w komentarzach. Napiszcie też, które z tych dodatków, które z tych trendów, no nie, to nie są trendy, to są właśnie takie dodatki, to są takie haki, z których dodatków, o których tutaj dzisiaj opowiedziałam, korzystacie, który jest waszym ulubionym. Właśnie jeśli macie coś dodatkowego, piszcie na dole w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Jeśli takie filmiki wam się podobają, takie filmiki pogadankowe, troszeczkę o modzie, o trendach, o moich przemyśleniach na ten temat. Zapraszam do moich social mediów, na Instagrama, na bloga, na Facebooka. Tam też się dzieje. Ostatnio była wyprzedaż mojej szafy, także warto też tam być, warto być na mojej grupie, warto śledzić mnie w mediach społecznościowych. I cóż, na dzisiaj to było wszystko. Mam nadzieję, że się dobrze bawiłyście razem ze mną. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa!